Okej, a więc siemaneczko, cześć, witajcie, jestem Andrzejsoon i witam was y, na moim kanale i w dzisiejszym odcinku pokażę wam jedną z taktyk na, taktyk na bardzo dobre rozpoczęcie y, gry na casualu. Y, nie jest to może jakaś wybitnie dobra taktyka na areny, ale na casuala powinna się bardzo dobrze udać i przyjąć. Żebyście po prostu dobrze zaczęli i potem sobie już gierkę mieli przewagę w grze. Więc ja was zapraszam serdecznie do oglądania. Zostawcie jeszcze subikę, łapeczkę w górę. No i widzimy się w busie bojowym. Dobra widzowie, no i gdy jesteście już na tej mapce startowej, to wasze zadaniem jest polecieć na obłupaną odkrywkę. I to jest sobie pierwszy plan tej mojej takiej małej taktyki. Dlaczego na obłupaną odkrywkę? No bo tam jest boss ogólnie. I po zabiciu bossa można iść do sejfu, w którym jest taki jeden mały plus. Zaraz wam go pokażę, tylko sobie najpierw może dolecimy tam. Za osiem sekund startuję busik, więc chociaż tyle dobrze. Bum, bum, bum. Już prawie dednął. Dobra, więc lecimy sobie tutaj. Dobra widzowie, ja już lecę na obłupaną odkrywkę. I naszym drugim zadaniem jest wyeliminowanie wszystkich ludzi, którzy tutaj są albo polecą. I w międzyczasie podniesienie flagi. Tu jest od razu flaga, więc ja sobie wyląduję tutaj już na M C, fajnie. I zacznę podnosić flagę. Yy, pewnie się zapytać, dlaczego podnosić tą flagę. Yy, no słuchajcie, ta flaga dużo daje, dobry lód le-, lata, leci z tego. Więc to jest naprawdę bardzo opłacalne. Jeszcze sobie może wezmę tutaj o P M I K. Dobra, podnosimy dalej flagę. Ja, ludzie już tutaj się powoli zbierają. Może mi się uda. Nie, dobra. O, dobra, dostał. Dobra, czekamy, aż tutaj ta nasza flaga się podniesie. Już zaraz się to powinno wydarzyć. Więc jeszcze chwilkę, czekamy. Aha, kolega do nas nawala. Nie wiem skąd. Dobra, już, już go widzę. Dobra, dostaliśmy itemki, więc jest spoko. Bierzemy sobie je. I idziemy, słuchajcie, wybić wszystkich ludzi, którzy tutaj są. O, dobra, nie żyje. Trochę mi się oberwało też, ale nie szkodzi. Dobra, się szybko jakoś schowam może. Się wyleczę.
Ała, no właśnie. Ale on nie wie, że ja go widzę. Dobra. I teraz tak, widzowie. Jeżeli chcecie, żeby wasza taktyka była w stu procentach skuteczna, to musicie mieć klucznika, więc ja postaram się zdobyć klucznika. Nie wiem, czy mi się uda. No, spróbuję ostatni raz. Dobra, mam lotnika, ale jeśli będziecie mieli klucznika, to weźcie klucznika. Naprawdę. Dlaczego, to wam zaraz powiem. I słuchajcie, gdy już w sumie wlecieliśmy tutaj, zabiliśmy ludzi, podnieśliśmy flagę, no to wystarczy nam tylko czekać, aż zrespi się nas nasz boss. Więc czekamy sobie na bossa. Przy okazji to mam lamę, to bym może ją sobie tutaj zabił, tą lamę. Chodź tu, chodź, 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 chodź. No to miałem chyba, nie wiem, wybitnego farta, że mi się na lamę udało natrafić. Rzadko się to zdarza teraz w tej grze. Jak ona jeszcze żyje? No, dobra, więc sobie bierzemy to. Tutaj sobie weźmy te itemki. Dobra, za minutę się zrespi boss. No, widzowie, otrzymałem... Mm, otrzymałem przy okazji egzotyka za darmo. I za dziesięć sekund zrespi się boss. Słuchajcie, musicie zabić tego bossa. Yy, po to, żebyście mieli kartę do sejfu, jak dobrze wiecie. I mityczną pompę i... No i wiecie. Oho, ale jeszcze chyba nie wszystkich tutaj pokonaliśmy, tak mi się wydaje. Chyba na pewno jeszcze nie wszystkich. O Jezus Maria. Dobra, nie było tego. Dobra, już nie żyje. Dobra. Jeszcze troszeczkę uleczę szybko. Dobra, ale ta snajpa, zapomnijmy o tej snajpie, to było... To było niechcąco. Jak coś, to snajpa. <laughs> Dobra, widzowie, ale już nie ma czasu na gadanie. Idziemy zabić bossa. Ja się trochę tutaj podbuduję. Dobra. Mm, to co? Ja walę bossa. Ja cię przeładuję sobie. I puf! I on już jest. Teraz ma już przewalone. Dobra, dead. Gdzie jest ten drugi? O, tu. Czekajcie, szybko sobie przeładujemy. Walimy, walimy, walimy. Dobra. I słuchajcie, gdy zabiliśmy bossa, no to co? Idziemy do sejfu, prawda? Bo chyba po to jest ten sejf, ale gdzie jest ten... Gdzie jest ten klucz? I mamy już prawie wszystko z naszego celu zrobione. Zobaczmy, czy mamy klucznika. By nam się bardzo przydał klucznik. Ale nie wiem, czy się uda dostać klucznika.
Będzie ten klucznik czy nie? Jak myślicie? Dobra, jest klucznik, widzowie. Ja biorę klucznika. Pamiętajcie, pamię-, najlepiej będzie, jak będziecie mieli tego klucznika, bo wtedy będziecie mieli dobrą przewagę. I w sumie zobaczcie, widzowie, mam, nie wiem, gram dosłownie nie wiem ile, z pięć minut, a i zobaczcie, jaki mam loot, widzowie. To jest naprawdę dobra taktyka, ale teraz wam pokażę, dlaczego ten safe jest według mnie najlepszy z tych wszystkich. Teraz wam to właśnie pokażę. Bo słuchajcie, widzowie, w tym sejfie możecie zrobić coś takiego. Tutaj możecie budować, a w innych sejfach, no to tak średnio możecie budować. Potem sobie to rozwalacie. I pozostanie nam już ostatni etap naszej misji, można to tak nazwać chyba. Więc tutaj sobie to robimy. Weźmiemy sobie w sumie może... Nie, nie, nie slurpownicę, tylko to sobie weźmy. Yy, coś jeszcze możemy wziąć. Pompa niech se zostanie, bo ja mam egzotyczną, to mi nie potrzeba drugiej. Ale ammo już sobie wezmę. Hmm. No i dobra, weźmy tyle na razie. I teraz słuchajcie, ostatni etap jest udanie się do tutaj w ten oto domek. A nie, nie w ten, przepraszam was. O, w ten domek, więc idźmy sobie do tego domku. Dobra, przy okazji sobie jakiegoś typka zabiłem. Chyba był troszeczkę nieogarnięty, ale to dobrze. Dobra, widzowie, więc idziemy sobie tutaj. I dlaczego tutaj przyszliśmy? No bo tutaj są skrzyneczki. I słuchajcie, tutaj czasami, mi się akurat teraz nie zrespiło, ale ja sobie na przykład, nie wiem, wezmę snajpę. I słuchajcie, tutaj czasami powinien się zrespić egzotyczny P M. Ten taki, co spami tak, że hej. I słuchajcie, weźcie sobie tego P M a. I no, no dosłownie macie, patrz jaki ja mam dobry loot. Praktycznie zrobię, robiąc tylko cztery fragi i zajmu, zajęło mi to może, nie wiem, dziesięć, jedenaście minut, nawet nie wiem ile. Więc widzowie, to była moja taktyka. Zostawcie subika i łapeczkę w górę. Jeśli chcecie więcej takich filmików, to napiszcie w komentarzu. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się i cześć, pa pa.